Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na kanale Rekoch. Temat Diablo jeszcze się nie skończył. A to czemu? No bo jeszcze mamy co robić, więc lecimy dalej. Oczywiście, no na początku, no to robię sobie takie rzeczy jak na przykład odkrywanie mapy. Jak widzicie, teraz po prostu na spokojnie sobie jeżdżę po mapce, odkrywam jeszcze te nowe tereny. Ale oprócz tego robimy też parę ciekawszych rzeczy, jak na przykład dobijanie tych mistrzostw. Tam dużo ludzi mi właśnie pisało, że no w sumie Diablo to polega na jednym, w sumie na rozróbce, no i takim bardziej braniu y, tych całych buildów z internetu. No to w sumie racja, bo jak nie weźmiemy builda z neta, to wtedy to inaczej nasza postać to w ogóle ciągnie druta konkretnie. Oczywiście, żeby dobijać sobie punkty mistrzostw, robię sobie też takie jaskinie. Wiecie, zawsze tutaj jakieś tam itemy dropi, no oczywiście też mamy itemy do dropienia, także trzeba wziąć też to pod uwagę. No i co? Koszę sobie standardowo wszystko, co popadnie, bo oczywiście wszystko to jest expik. Mistrzostwa rangi chyba maksymalnej szczerze tutaj nie ma, ale chciałbym zrobić samemu te wilcze doły, to chyba się nazywa, czy jakoś tak. W każdym bądź razie, no musimy zrobić, żeby to, żeby odblokować wyższy poziom naszych jakby... Mm, no tych dołów, nie wiem, wyższy poziom trudności, bo na razie jak gramy udręka jeden, a chciałbym jeszcze wyższy, no też mamy takiego seta, że jak widzicie, no, dostajemy ładnie na dziurek, wyższy, troszkę mocniejsza ekipka. Wszystko w swoim czasie, bo już coraz lepsze itemy mi dropią. Na początku to w ogóle ciężko było jakiś unikat dropnąć, teraz te unikaty to praktycznie co jedno taka, takie wyjście. No to mamy unikacik jakiś, który możemy sobie przetestować, no ale biją już te potwory, to już fakt, biją. Ładnie, musimy animusy tutaj zbierać. Dobra, żeby nie zapomnieć, <laughs> bo się zagadam i potem będę musiał wracać całą mapeczkę, żeby animusa zbierać. Ale te potwory już nawet fajnie padają, bo już mamy tak fajną zrobioną ekipę. Ostatnio na przykład dzisiaj mi dropnęło, o nie tutaj, dropnęła mi taka fajna kosa unikatowa. Starożytna unikatowa kosa. To już, to już chyba dobra bardzo, <laughs> nie jestem pewny. No ale w każdym bądź razie fajne ma bonusy i już widać, że no to są już te lepsze tiery. Ale tutaj jak widzicie też mogą fajne rzeczy dropnąć na tych, nie wiem jak powiedzieć, tych, tych dungeonach. No to nie jest to samo co Albion, ale widzicie, no też, też grafiką nie grzeszy, bo jest nawet fajna grafika, ale tutaj z tego co słyszałem, no to poe ma być o wiele, wiele ciekawsze, czyli dużo osób tam pisało, że to jest taka bardziej gra, żeby poczekać sobie właśnie na poe, żeby tam <laughs> no, pograć sobie coś, coś takiego podobnego w miarę. O ja pierdzielę, jak mnie zwanshotował, ty jednego z drugim mi ładował. A nie miałem odskoku, jeszcze miałem jak uciec. Zara, kościół cię tam. A czemu go tu już nie ma?
On chyba skądś dalej przybiegł. Musimy sobie porespić oczywiście te nasze sługi. No nie ma go, ty, zawinął już. Może stwierdzili, że już nie będzie takiego bossa, tylko będzie inny. No, ale w sumie był łatwy dosyć. No i co, tutaj zrzucamy tego Animusa i jedziemy dalej. No i w każdym bądź razie już sam nie wiem nawet co tu nagrywać, bo tutaj w sumie nie ma co nagrywać w tym Diablo. Myślałem, że jakoś ciekawie to będzie. Moglibyśmy fabułę od początku robić, ale szczerze to drugi raz tą fabułę to by mi się nie chciało. Misja uwolnij więźniów. Najgorsza, liczyłem na jakiegoś bosika na koniec. A z tego co pamiętam, w tych misjach nie ma chyba bossa. Ale nie jestem pewny, czy to jest misja poboczna. Ciort ją wie. Zrobimy ją, zrobimy ją, bo i tak po drodze te potworki się trafiają. Znaczy te do rozpienia. Nie no, ale ten nekromant nawet fajnie kosi. Słyszałem, że ten, ta spirytka jeszcze lepiej. Ale to już nic nie poradzimy. Że, że nie mamy dodatku. Chociaż widziałem z tego, co patrzyłem, no to ludzie mówią, że ten dodatek to jest szczerze taki troszkę śmiesznawy. Gówno dodaje, troszeczkę mapy, parę misji i chyba tam, z tego co pamiętam, jakiś wątek fabularny, ale no nie chcę was oszukiwać, także to już każdy musi sobie sam sprawdzić. Nawet ja bym musiał sam sprawdzić. Tutaj jakiś taki mały questik. Tak bym to ujął. Zgładź nietoperze, zanim się połączą. Aha, dobra, spoko. Dość ciekawe. <laughs> Jak my ich od razu wystraszamy, jak oni tu przylatują. Albo ściągamy naszego głównego. No i na końcu się bosik respi, którego oczywiście bijemy bez problemu. No i mamy skrzyneczkę, którą otwieramy i jest Lujupu. Oczywiście już u nas legendarne itemy się od razu skrapują, dlatego nam nie lecą. Na takim wysokim poziomie. Oczywiście nie ma to logiki, walimy tak w kółko wszystko, w kółko jeździmy, rozwalamy i w sumie na tym to polega ta gra teraz. Bo początek jest naprawdę ciekawy, no możemy sobie obejrzeć tą fabułkę, wiecie, wczuć się w tą fabułę, no bo ta fabuła, no jak dla mnie dupy nie urwało, ale w sumie nie była jakaś taka bardzo zła. Mm, mogło być tam trochę, trochę ciekawiej, no bo cały czas o tej Lili, cały czas ją jakby ścigamy. No, nie wiem, w Wiedźminie ta fabuła mi się jakoś bardziej odpowiadała. Bardziej się mogłem wczuć w tą fabułę i mi się przyjemnie grała. Tutaj w Diablo, no jakoś tej fabuły nie czułem, szczerze. No ale mniejsza z tym, fabuła prze-, fabułę przeszedłem. No zdanie moje jest jakie jest, <laughs> co ja poradzę. Taka moja sprawa. Ale co możesz napisać w opisie, co według ciebie no, fajnego oferuje Diablo, bo jak na razie spotkałem się z samą krytyką, a w sumie ciekawi mnie sprawa, coś fajnego, coś, co komuś się spodobało właśnie w tym Diablo. A mamy jakiegoś takiego mini bosika, który spadł na trzy hity. Zarąbiście. Nawet skrzynki fajnej nie dał. Dobra, mniejsza z tym. Syf jak nie wiem.
A wyjdźmy sobie inaczej, wyjdźmy sobie po prostu przez ten. Idziemy szybciej. Mamy też sobie takie na opęce, bym powiedział, misję do zrobienia. Tylko czekajcie, bo chciałem zobaczyć, czy... Okej, czy odpaliłem nagrywanie. Dobra, i patrzcie, mamy takiego bosika do zrobienia. Znaczy nie no, bosika. Tu musimy zrobić konkretną misję, nie? Czyli jak widzicie, jest głacznie. No okej. Czyli mamy tych, co jakby... O Jezu, tutaj projechał, nie widzę, ja nie widziałem, że H P nie mam. On się z takimi pajacami łączy i mamy im narąbać. Okej, najlepszy sposób oczywiście. O Jezu, ale no właśnie. Troszeczkę to, to wszystko bije, bije. No i mam na to oczywiście określony czas. Najlepiej sobie wysłać tego olbrzymka będzie chyba. No i wtedy to w ogóle już padają. Cyk. No ja się nie wiem, czasami oni w ogóle nawet nie idą za mną. Fajnie, bo jakbyś można sobie mógł cel do nich e, <laughs> im pokazać. Ale się nie da. No i tak tą misyjkę robimy. Cyk. Potem walimy sobie tego, co się zrespił. A jeszcze... Nie, no ale już powinno być chyba. No i teraz dokończ po prostu fajcika. O Jezu, jeszcze plamka. Nie no, no szczerze nawet nie wiem, co tu opowiadać. No widzicie sami, jak jest. Ja to po prostu już robię któryś raz i to już nawet nie ma co komentować. To jest po prostu... No nie wiem, no jakoś tak w Albionie nie czuję tej, tej monotonii, że robię w jedno w kółko. Tutaj, szczerze, no można by się zastanowić, co poszło nie tak. No i możemy sobie na przykład mapkę dalej odkrywać. I chodzi mi nawet o takie po prostu cutscenki, że nawet tam przybliża trochę i widać jakby, no że można się troszeczkę wczuć w to, ale spoko, spoko. No i dalej nam się świeci tutaj misja, no bo to jest jakby misja poboczna, nie? Po prostu, no tak jak macie, wiecie. A i tu mamy uwalnianie sztyletu, czy jakby misja poboczna tego. Ech, spoko. Taka mało ciekawa, mało ciekawa. I zobaczcie, robimy sobie cutscenkę, fajna cutscenka. Oczywiście też planuję ukończyć yy, wszystkie, no chyba raczej wszystkie yy, misje poboczne. A jakbyście zebrali dupę, naprawdę jesteście w stanie wszystko ukończyć tak trzy cztery dni. No w Wiedźminie mi się wydaje, że to jakoś dłużej trwało, nie było aż tak szybko. No, mamy fajne cutsceny, ja je pomijam naprawdę, ale są naprawdę przyjemne, przyjemne cutscenki. Ty, a może daj to jakiś challenge? Co bym mógł zrobić w następnym odcinku w Diablo, żeby było ciekawie? No, moglibyśmy zrobić coś ciekawego, naprawdę. No bo powiem wam szczerze, że to ja tak naprawdę nie mam pojęcia o co, co w tym Diablo. Tak bardziej to punkt, dobieram te punkty mistrzostwa i robię te misje poboczne. Jak widzicie, mamy tutaj niebieską misję, czyli poboczną. Można sobie oczywiście poczytać. Także to na tyle, jak widzicie, gra w Diablo dalej się kręci. No taka trochę nudniejsza, bardziej Albiona, ale coś tam dalej jakoś mniej więcej po godzince dziennie jestem w stanie porobić.